Witajcie. Pomorskie wykopki sezony po długiej przerwie. Słuchajcie, dzisiaj jestem na plaży z kolegą Patrykiem. Będziemy sobie szukać. Sprzęt już gotowy. Także nie tracę czasu, skakuję do wody. Zaraz zobaczycie, co uda nam się wyciągnąć. Na samym brzegu złotówka stara, zajechana. 2015 rok. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Tuptamy sobie dzisiaj we dwójkę. 6 rano. Ludzie już są. A my w wodzie. Parę kroków zrobiłem. I jest kolejny zecik. O, 92 rok. Pozdrawiamy, Patryk, 92?
Możemy pozdrowić.
Pozdrawiamy. <laughs> Zobaczcie, sygnał ładny 13. Ale coś mi się wydaje, to zawleczka może być. Bo tak na końcu trochę przypierduje. O, kapsel, jeszcze lepiej. Ładny sygnał. Ktoś jadł zupę w wodzie.
Już miał czym zupę jeść.
Ta. A obok łyżeczki sygnał 10, jakby na 10 groszy. A, to nie 10 groszy. Końcówka chyba do ładowania iPhone'a. I jeszcze w tym samym dołku zajechany grosik. Ale fart. Ty, Patryk, 6 zeta w jednym sicie, a taki sygnał łamany, takie 15 z żelazem. A jest piątak i Z.
To ładnie.
2009.
I 20. Może złotówka właśnie waliła. Złotówka z 20 roku. Może ona waliła na żelazo.
No. No one już są z gównolitu robione.
No właśnie. I dlatego taki sygnał był 15 z żelazem. Heh, ładny widok. Słuchajcie, coś tu jeszcze jest. Też taka 16, 17, 18. I wali na żelazo. Sicie chyba. Heh. Kolejna złotówka, co waliła na żelazo, bez kitu. No, 20 rok. Ta sama dziurka, że tak powiem.
No już się posypało z gaci.
Kurde, 7 zeta. To jest dwa razy więcej niż tutaj znalazłem na dwóch ostatnich wypadach. I to tyle. Sygnał 16, 17. Kopnięty. Krzyżyk, słuchajcie. Krzyżyk mam, ale chyba aluminium.
No to tobie sypie dzisiaj.
Kurczę, fart jak nic. Sygnał 16, 17. Ale lekki jest. Chyba aluminium. Leciutki. No jest jakaś tam biżuteryjka, powiedzmy. 7, 8. Zaraz zobaczymy, co to jest. Chyba kopnięty. Kolczyk. Kolczyk.
Jest kolczyk?
No, taki z takim czymś.
Duży.
Ale szajs, matko jedyna. Nie wiem, czy taka nie jakaś samoróbka. Tu jakiś lutowany. Ale fajny sygnał był.
Wow.
Nosiłbyś coś takiego?
No nie. <laughs>
<laughs> Ale ktoś nosił. Jak ktoś rozpoznaje, to chętnie oddam. W drugim czasie 5 groszy wpada. Tak jest. 19 rok.
Kolejny groszek. 17 rok.
Już kurwa nie wiem.
Jeden nie wiadomo co.
Chuj wie co. Nie wiem co to jest, kurczę. Nic cennego na pewno. Czy takie te kuny, czy coś takiego?
Wiesz co, to jest chyba korona szwedzka jakaś.
Korona to raczej nie. Na pewno nie szwedzka.
Czeska. Korona czeska to jest. Tak mi się wydaje, że tu coś pisze. Jest napisane. CS Czeska Republika.
No tak kopałem, kopałem, kurczę, nie mogłem tego wykopać.
A jaki to sygnał dawało?
12? 12, 13, jakoś tak.
Ty, u mnie jest minus żelazo. Na żelazo, minus 6.
Nie wiem, no u mnie 12 pokazywało? Coś teraz.
Chyba że masz coś w rękawiczkach.
<laughs> Raczej nie. Chyba że to nie to. Czekaj, bo teraz mi w ogóle nie. Teraz mi w ogóle nic nie pokazuje.
A daj ci pomacham. To zobaczysz to tam na wyświetlaczu, jak to wygląda.
Nic.
Nic? A masz dyskryminację włączoną?
Wiesz co, ja chodzę teraz na tym, na plaży jeden, tamten F2 mam chyba na 6.
Aha, ale jak tu se... Weź to wciśnij. Teraz będziesz miał.
Minus 5 nawet.
No. Czy jak tam miałeś 12, to może tam jeszcze coś jest.
Może?
Coś tam jeszcze mogło być. Graty, panie! Wykopałeś czeską walutę. <laughs>
Spoko, będę ustawiony do końca.
Ta. Możesz jechać do sąsiadów na zakupy.
Druga część łańcucha.
A, jest łańcuszek.
Rozerwałem.
O, trochę poleżał tutaj, nie?
No, jakieś sreberko chyba, wydaje mi się.
Na bank.
Tylko że rozerwałem.
Zobaczyć. No i ładnie. A, sreberko tutaj jest na tym...
Mhm.
Patrz, tutaj strzeliłeś, widzisz?
No.
Ale możesz sobie złączyć. Gratuluję.
Spoko, dzięki.
Tylko wiesz co? Może sobie to zegnij, bo ci ten jeden
Kurczę, ciekawe, czy coś więcej jest w tej dziurze.
wypadnie. Gratuluję.
Dzięki, dzięki.
Czyli kurczę, widzisz, tutaj się kręci, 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 a i tak zawsze coś wyjdzie, nie? Czekaj, jak to? 17. 17, 18. Takie chyba 5 groszy, nie?
No. No ciężkie sreberko.
Sreberko na bank. Jestem znowu tutaj przy brzegu sobie łażę. Taki sygnał, taki jakiś łamany. Jest złotówa. 2014. Teraz już wiem, czemu ta złotówka miała taki dziwny, łamany sygnał. Jeszcze grosik, ta sama dziura. Ten sam dołek. Sygnał łamany. I wpada jakaś szajsowata biżuteryjka. Love chyba to miało być. No, to sreberko nie jest na pewno. Co my tu mamy? 20 groszy.
Stanie na paliwo się zwróci.
Tak. Ale trochę tu poleżało, bez kitu czarne.
Może też nowe. Rocznikowe.
No i słuchajcie, witam na podsumowaniu. Za dużo nie ma co pokazywać. Jeżeli chodzi o bilon, to jest 10 zł 36 groszy bodajże, jak się nie mylę. No i co, fancik dnia to chyba ten aluminiowy krzyżyk. I tutaj taka badziewna, badziewna biżuteria. To mi, słuchajcie, wpadło, jak już mi oczywiście kamerka padła. Mam z nią problemy, dlatego nie nagrywam. Raz działa, raz nie działa. Raz działa minutę, raz działa godzinę. Ale no dzisiaj 3/4 wypadu przeżyła. Tego nie nagrałem akurat, no bo już niestety padła. No i co, to tyle, słuchajcie, taki wypad. Pozdrawiam jeszcze raz kolegę Patryka. Na koniec jeszcze może Wam rzucę zdjęcia fantów, które udało mi się znaleźć, a po prostu nie miałem wtedy kamery. Porobiłem zdjęcia, to sobie zobaczcie, co tam przy okazji wpadało. Na koniec pozdrawiam Patryka, Amadeusza i Bartka. Do zobaczenia. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej. No to słuchajcie, zaczynamy tutaj. To jest złoty pierścionek brata, próba 333. Zaraz będzie też jego kolejne złotko obrączka 585. Fajny strzał, brat ma w tym roku szczęście. Zaczęliśmy to od jego fantów. Tak, to też jest to jego medalik srebrny z papieżem. Kolejny też, to jest jakaś chyba Maria. I tutaj widzę, że już będą moje fanty. G-Shock, zegarek Casio z jeziora. Tutaj jakiś wypad na plażę, trochę bilonu, nawet całkiem sporo. I taki kolczyk wpadł srebrny. Tak, to jest ten sam tutaj kolczyk. Słuchajcie, tutaj jakaś taka bransoletka. To znaczy to jest szajs ogólnie. Srebrna taka obrączka, odpustowy pierścionek. O, to tutaj to właśnie wpadło na tym wypadzie. To jest też odpustowy pierścioneczek. Taki tam pokazałem, akurat miałem zdjęcie. Trochę tu. O, następny wypad z togi. Jakaś tutaj Maryjka się trafiła, taki medalik. To są kolbudy, tam około 10 zł. A to słuchajcie, złoty krzyżyk. Byłem na wypadzie z Bartkiem. Serdecznie Cię kolego pozdrawiam. Słuchaj, jak poszedłeś, to jakieś 5 minut później sygnał 1, wpadł mi ten krzyżyk. To już jest z kolei kolejny dzień. Srebrny łańcuszek, też z togi i zaraz będzie obrączka. I to tyle, jeżeli chodzi o takie fanty, których mam po prostu zdjęcia z tego roku, tam z ostatnich 2-3 tygodni.